Cześć, cześć, witam wszystkich na moim kanale. Ja się nazywam Basia Babiuch, jestem trenerką języka angielskiego. Ten kanał jest poświęcony właśnie nauce języka angielskiego, a ten odcinek będzie poświęcony przygotowaniu do egzaminu FCE, czyli B2 First. Chciałam Wam pokazać, w jaki sposób sprawdzić siebie, czy potraficie rozwiązać taki test. Gdzie taki test znaleźć? Jeżeli w ogóle nie mieliście nigdy styczności z takim testem, powiedzmy, że pierwszy raz słyszycie o czymś takim, chcecie zobaczyć, czy w ogóle jest to dla Was i ile Was jeszcze czeka, żeby przygotować się do takiego testu. W tym filmie właśnie to chciałam pokazać. Może sobie przejdę od razu do slajdów. Pokażę Wam stronę, na której możecie znaleźć taki test, dowiedzieć się troszeczkę o takim teście. No przede wszystkim chodzi mi tutaj o pobranie tego testu, który możecie rozwiązać. Więc wchodzicie sobie na stronę Cambridge English. Ja tutaj już mam linka, którego sobie wklejam, ale jeżeli wpiszecie Cambridge English, to powinno Wam wyszukać, ale też ten adres tutaj, który widzicie, możecie po prostu wpisać. Wchodzimy sobie na tą stronę. Jest to egzamin Cambridge, więc jest to logiczne, że szukamy sobie właśnie tam. Tutaj mamy stronę po angielsku, ale myślę, że jeżeli celujecie tutaj w jakiś, no tutaj mówimy o poziomie B2, to język angielski i czytanie w języku angielskim nie powinno stanowić dla Was problemu. Jak widzicie tutaj, jak najedziemy sobie, mamy listę różnych egzaminów, które właśnie tutaj są oferowane jako Cambridge English Qualifications. Są one na różnych poziomach. Nas interesuje FCE B2 First. Jeszcze mamy B2 First for Schools. Tak naprawdę to jest ten sam poziom, ale tematyka jest dostosowana bardziej do młodzieży. <clears throat> Jak sobie tutaj wejdziemy, widzimy objaśnienia. Exams and Tests. To tak naprawdę było to, co poprzednio żeśmy sobie widzieli. Więc tutaj macie opis, możecie sobie też obejrzeć filmiki na temat tego egzaminu. Co nam daje, tak? Reasons to choose B2 First. Tak naprawdę, jeżeli szukacie, to być może już wiecie, co wam daje. Tak naprawdę jest to taki wyznacznik tego poziomu i jest to respektowane w wielu miejscach na świecie. Przede wszystkim uniwersytety, ale też firmy, które patrzą na to i po prostu jest to takie coś, z czym nikt nie będzie się kłócił, jeżeli macie zdany ten egzamin, że jest to ten poziom. Dobrze, ale nam chodzi o znalezienie samego testu. Tutaj widzicie, są linki poniżej. Exam format sobie klikniemy.
I teraz tutaj to jest miejsce, z którego możecie pobrać właśnie ten egzamin. B2 First Test for All, bla, bla, bla. Dobrze, tutaj mamy opis, nie będziemy się tutaj wczytywać. Tutaj widzicie, poniżej jest taka tabelka Paper, Content, Purpose. Więc jest taki krótki opis każdej z tych części. Widzimy, że są cztery części: Reading and Use of English, Writing, Listening, Speaking, czyli powiedzmy takie standardowe części egzaminów. Jeżeli zdawaliście na przykład maturę, no to na maturze ten rozkład też był podobny, był podział właśnie na te umiejętności, czyli czytanie, pisanie, słuchanie oraz mówienie. Tutaj mamy krótki opis tego, tu jest opis, ile części jest w danej części. Tak naprawdę powiedzmy, że nic nam to jeszcze nie mówi. Chcemy zobaczyć, jak wygląda sam egzamin. Klikamy sobie tutaj See Sample Paper. I tak naprawdę pod każdym linkiem kryje się dokładnie to samo, to znaczy pełny test, który jest spakowany, tak, w jeden plik zipa. Ja spróbuję go otworzyć i pokazać Wam, co się tutaj stanie. Na razie mi tutaj pobiera. Tutaj też widzicie długości czasu, tak, jaki czas zajmuje dana część. 40 minut, 14 minutes per pair, 20 minutes per group of three, czyli tak naprawdę cały speaking to jest 15 minut całej rozmowy. Tylko albo aż, <laughs> zależy, jak podchodzicie do tego. No i tutaj macie też te czasy wyszczególnione. Powiedzmy, że na razie nic one nam nie mówią, bo nie wiemy, na co mamy ten czas. Ja sobie to spróbuję tutaj, pewnie nie będziecie tego widzieć. B2 First Sample Paper. Ja to muszę wypakować. Wypakować sobie najpierw. I spróbuję Wam pokazać, co mi się. Dobrze, i teraz tutaj mamy spakowane tak naprawdę wszystkie części. Nie pokażę Wam tego, ponieważ nie udostępniam, więc nie będziecie tego widzieć, ale może Wam tutaj wrzucę Train information for teachers, train information for students, na przykład coś takiego, ale to jest tylko train information for students. Ok, tu tak naprawdę nic nie ma. Dobrze, reading and use of English. Pokażę Wam jedną część. Tak więc to, co tutaj widzicie, jest przykładowa część Reading and Use of English, czyli czytanie, rozumienie tekstów czytanych oraz leksyka i gramatyka. No i teraz tutaj tak naprawdę możecie sobie zobaczyć i zrobić ten test. Tak, jest część pierwsza, część druga.
Czyli dokładnie widzicie, jak ten test wygląda. Tu mamy czytanie. Więc no powiedzmy tak, na pierwszy strzał próbujecie to zrobić i patrzycie, jak sobie z tym radzicie. Blank page, nie wiem, po co tu blank page. No jest siedem części, czyli zgadza się to z naszym opisem, który tutaj był, że reading and use of English to jest siedem części, więc tak to wygląda. I teraz możecie sobie sami sprawdzić, po prostu zrobić ten test i zobaczyć, o co chodzi. Ja Wam może jeszcze pokażę listening. Do tego listeningu, ok, to jest troszkę mniejsze. Listening. W słuchaniu mieliśmy cztery części, tak? Tutaj nam pisze, że cztery części, mamy 40 minut, no i teraz możecie zobaczyć, na co te 40 minut jest. Chociaż tak naprawdę tutaj musielibyście posłuchać, żeby wiedzieć. No tutaj po prostu słuchacie, więc nie ma czegoś takiego, że nie wiem, czas was goni. Musicie po prostu zrozumieć, co mówi. Jak nie zrozumiecie, no to wtedy macie problem. Każda część jest puszczana dwa razy. Zawsze jest taka zasada, że jest puszczane dwa razy. No i też możecie sobie tu właśnie zobaczyć, o co chodzi, więc tutaj mamy osiem różnych sytuacji i musicie wybrać ABC na przykład, tak? Tutaj musimy po prostu wybrać, no nic nie wybrać, tylko wpisać zwrot, który pasuje do tego zdania na podstawie tego, co usłyszycie. Dla wielu osób jest to chyba najtrudniejsze, bo nie mogą wybrać ABC, tak jak w pozostałych, tak, że musimy po prostu coś dopasować. Tylko trzeba wpisać jakiś zwrot. Tutaj na przykład musimy dopasować, który speaker o tym powiedział. A tu mamy cały, najczęściej jest to interview, tak jak tutaj piszę, i mamy dużo pytań. Wymaga to dosyć dużo skupienia, żeby coś takiego zrozumieć. No to może już Wam pokażę wszystkie, jak pokazuję. Tu mamy writing i tak naprawdę to pisanie składa się z dwóch części, gdzie pierwszą część musimy zrobić, natomiast drugą część, w drugiej części wybieramy jedno z trzech opcji. Więc wybieramy na przykład review, albo article, albo email. Co uważacie, że w tym momencie jest dla Was łatwiejsze do ogarnięcia, to sobie wybieracie. No i mamy też speaking. Do słuchania oczywiście jest tu załączony plik, którego też Wam nie mogę pokazać, bo nie mam jak.
Ale sobie możecie wtedy odsłuchać ten jeden plik, wszystkie części po kolei. Chyba jeden, tak? Audio file, tak, mamy jeden. No i oczywiście jest klucz, więc możecie sobie sprawdzić, czy te odpowiedzi są prawidłowe, czy nie. Wyjaśnień tam już nie ma, więc no, to jest tylko klucz. Tu macie przykładowy właśnie speaking, czyli pytania. Częścią tego testu jest też mówienie o obrazkach oraz dyskusja, czyli tam wybór. Może nie będę tutaj omawiać, w czym leży tutaj rzecz, bo nie o to mi chodzi, ale możecie sobie zobaczyć, na czym to polega, poczytać i spróbować zrobić każdą z tych części i zobaczyć, czy tak naprawdę jest to coś dla Was. Także tutaj tyle Wam chciałam pokazać dzisiaj. Link do strony Cambridge English podrzucę też tutaj na dole w opisie. Jeżeli nie wiecie, na jakim poziomie ten egzamin zrobić, do jakiego poziomu powinniście startować na danym etapie, podeślę Wam tutaj w opisie też mój test poziomujący, żebyście sobie sprawdzili, na jakim poziomie jesteście. Myślę, że jak już myślicie o tym egzaminie, to wiecie, w co celujecie, ale może nie każdy jeszcze wie, może po prostu się rozglądacie, może po prostu chcecie wiedzieć, na jakim poziomie jest wasz język angielski. Zapraszam do opisu, tam będzie właśnie link do mojego, może nie autorskiego, ale testu poziomującego. Akurat to jest test z Pearsona, który ja tutaj mam wrzucony w taki formularz Google, który sobie przeklikacie. On jest dosyć długi, bo ma 100 pytań, ale jest on bardzo wiarygodny, więc tutaj jak sobie to przeklikacie, to będziecie mogli sprawdzić, na jakim poziomie jest wasz język angielski. Tyle dzisiaj chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że jest to coś dla Was przydatnego, jeżeli szukaliście właśnie egzaminu FCE i nie wiedzieliście, jak on wygląda, to tutaj klikając na te linki, które ja Wam podsyłam, spokojnie będziecie wiedzieć. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, zapraszam do oglądania innych moich filmów. W moich poprzednich filmach wrzuciłam pozycje książkowe, które pomogą Wam przygotować się właśnie do tego egzaminu FCE czy B2 First samodzielnie, jeżeli myślicie o samodzielnej właśnie nauce do tego egzaminu. Także szczerze zapraszam. Spróbuję też tutaj w opisie z tej strony podrzucić jeden z tych filmików, jeżeli poszukujecie. No tak to zapraszam do eksplorowania właśnie mojego kanału. Myślę, że znajdziecie tam to, co Wam jest potrzebne. Na dzisiaj już się żegnam i życzę miłego dnia. Do zobaczenia. See you!